Siemanko, witam Was w treningu góry. Dzisiaj jest dosyć ciekawy trening, bo zrobimy sobie akcesoria do ławki, zrobimy sobie wiosło sztangą ciężkie, coś na bareczki, coś jeszcze na plecy wleci, więc zapraszam Was do oglądania. Dobra, ostatnia seria wstępna do ławki, 70 kg. Robię sobie teraz dwie serie Larsena główne, więc już się ułożę i tak powinienem do serii głównej. Pierwsza seria główna, 80 kg, fajnie by było na 6 razy. Ostatnio było na 5, więc zobaczymy. Oczywiście z pauzą. Druga seria. Teraz nie będę starał się szarpać na 6. Chciałbym zrobić ładną piątkę. Teraz jako trzecią serię robimy sobie squat press. 85 kg. Spróbujemy na 5 lekko. Teraz jako drugie ćwiczenie robię sobie wiosłowanie sztangą. Dawno nie robiłem tego ćwiczenia, dopiero drugi trening, bo dodałem je do planu z powrotem. I nie widziałem, jak to wygląda i dwie pierwsze serie źle zrobiłem technicznie, w sensie trochę się za bardzo garbiłem w odcinku piersiowym, więc wybaczcie za tą technikę, ale dwie ostatnie serie już trochę lepiej jest.
Dobra, lecimy z trzecim ćwiczeniem. Wyciskanie hantli na skosie dodatnim. Będzie ciężko po ławie i po tym wiośle. Na pewno siła trochę spadnie, ale 27 kg próbujemy. Hantle na skosie robię tylko raz w tygodniu, także robię trzy ciężkie serie praktycznie do odciny. Dobra, już czwarte ćwiczenie. Tym razem na górę pleców przyciąganie drążka do klatki siedząc. Dobra, przenosimy się na barki, a dokładniej na boczny akant barku i robimy sobie wznosy bokiem na wyciągu. Dawno tego nie robiłem, a zajebiście czuć to ćwiczenie. Dobra, bok barku mamy zrobiony na wyciągu. Teraz robimy tył barku hantlami, leżąc na ławce.
Dobra, w sumie to trening już mamy skończony planowo, ale tak fajnie się dzisiaj ćwiczy, że jeszcze sobie zrobię biceps. Nie mam go typowo w planie, jak mam czas i chęci, to go robię po prostu. Dobra, zrobiłem sobie już 3 seryjki na łapy, 3 ćwiczenia, w każdej jedna seria, blisko upadku. Fajnie wszedł dzisiaj trening i to już by było na tyle. Wpadajcie na TikToka, na Instagrama. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie komentarz na dole i subskrypcję. I widzimy się w następnym treningu. Siemanko.